Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was w kolejnym odcinku FIFA World na moim kanale. Moi drodzy, poprzednie odcinki były naprawdę dla nas bardzo dobre. No, jeden tak naprawdę, bo wygraliśmy w nim wszystko, na dodatek przez Rage Quity. No a teraz mamy cztery zwycięstwa, jedną porażkę na swoim koncie i oby ta seria zwycięstw się tylko utrzymała. Dobra, to co wy na to, żeby zobaczyć na skład, jak wygląda teraz wszystko u mnie. Yy, I tak, robimy skład brazylijski, jak zauważycie. Udało nam się zdobyć Oswaldo i, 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 na, Oswaldo i Naldo. Yy, moim zdaniem są to świetne, świetne zakupy. Mam nadzieję, że potem jeszcze uda nam się uzupełnić środek, lewego, prawego obrońcę, chociaż tutaj jest dość ciężko. No ale zobaczymy, jak to będzie. Może troszeczkę inna formacja. Tak czy inaczej, czas chyba dzisiaj zacząć, yy, zacząć już grać i przejść i rozpocząć kolejną ligę. Tym razem już Liga dziesiąta, dziewiąta, oczywiście Liga dziewiąta. No i co? Ruszamy. Okej, mamy przeciwnika, moi drodzy. Troszeczkę bym chyba wybrał inne stroje nasze. O, o, tak, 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 może być. No to zaczynamy mecz. Jaki on ma skład? Morata, ale też, yy, okej, ma więcej porażek niż zwycięstw, to zawsze jest spoko. No i jego skład zdecydowanie jest gorszy od naszego, więc trzeba to wykorzystać. Co się stało? Rzu- rzut wolny? Dlaczegoż? No ale na szczęście nad bramką. Diaz do Leandro. Leandro przyjmuje piłkę. Leandro uderzenie z daleka. Tutaj broni, ale jeszcze jest Oswaldo, który uderza jego pierwszy strzał na bramkę. Niestety nietrafiony. Leandro. Leandro uderzenie, ale cóż za obrona bramkarza. Wow. Damiao pięknie to zrobił. Sergi! Sergi to jest jego druga bramka w naszej serii. I cóż za uderzenie z lewej nogi, trzydziesta siódma minuta. Wow! Cóż za bomba w jego wykonaniu. Julio, mam nadzieję, że to dobrze wymówiłem. Niemniej jednak musicie powiedzieć sami, że to, co zrobił teraz, jest zaskakujące. A uznałem, że A uderzę. A co? I jakaż to bomba poszła. Przepięknie. Ło! Aż się miło na to patrzy. No co to było? Nie! Jest! Na szczęście Muriel popisał się obroną genialną Naldo. Za to, co zrobił, to ja nie mam pojęcia. I Oswaldo. Tam był faulowany Diaz. Nie. A, koniec pierwszej połowy. Prowadzimy jeden do zero po przepięknej naszej bramce. No i przeważamy, przeważamy, chociaż, no, bardzo blisko strzały są z siebie. Leandro. Leandro. Leandro uderzenie z daleka i to nie mogło skończyć się w inny sposób jak gol w pięćdziesiątej minucie. I ten, który strzela dla nas jak po prostu zaklęty, daje nam po raz kolejny pro, znaczy nie prowadzenie, pewniejsze prowadzenie po pięćdziesięciu minutach gry. No nie, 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 nie. I broni Muriel, ale po raz kolejny jego groźna sytuacja, która mogła się źle dla nas skończyć. Żaden z obrońców nie potrafił wybić tej piłki tak porządnie.
Diaz. Diaz. Oj, cóż za nieudany lob. Mówiliście mi, że loby tutaj w tej FIFA absolutnie nie działają. No ale ten odruch z FIFA czternaście jednak mi został. No i wyszło jak wyszło. Uuu, niewiele brakowało, abyśmy stracili rzut rożnego. Nie wiem, czy to nie jest koniec. Tak, to jest, moi drodzy, koniec meczu. dwa zero, wygrywamy po raz kolejny. Bardzo mi się to podoba, bardzo mnie to cieszy, aczkolwiek przeciwnik był o wiele trudniejszy niż wcześniej. Czemu jestem w lidze dziesiątej? Czy mi ktoś to wytłumaczy? Okej, na razie oczywiście zaraz zagramy drugi mecz, jednak teraz będę musiał małe zmiany zrobić, tu już będę musiał myszki użyć. E, z prostego powodu brakuje nam kondycji, no a ci oczywiście muszą tutaj wypocząć, także po prostu tutaj zawodników sobie pozmieniamy. E, środkowych, o, czyżbyśmy już nie mieli nikogo? Czy może jeszcze jakiś środkowy pomocnik jest? Znajduje się tutaj. A, są. Prawy pomocnik. Możemy go na przykład umieścić na chwilę, na tej na środkowej pomocy. Tutaj nie ma większego znaczenia. No i lewego obrońcę też by nam się przydało zmienić na, żeby sobie odpoczął. Proszę bardzo. Oj, nawet mamy połączenie ładne. Zobaczmy na status ich wszystkich teraz. Czy ktoś jest z bardzo niską kondycją tutaj? Na razie nie. Naj-, najgorsza kondycja Jonesa to na prawą obronę może byśmy też kogoś znaleźli. Zobaczmy, czy Mako jakiegoś zmiennika. Na prawej obronie Jones ma White'a, co zdecydowanie mi odpowiada, a my sobie umieścimy za Janeczka oczywiście Jonesa, który tutaj już trafia. Dobra, to co, gotowi na kolejny mecz? Mam nadzieję, że uda się go tak samo dobrze poprowadzić, chociaż nie wiem, czemu jestem nadal w lidze dziesiątej. Sami widzieliście, jak awansowałem, zresztą same, same mecze na to wskazują. Czy to jakiś błąd? Nie mam pojęcia, tak czy inaczej zabieram się do roboty. Czas wygrać kolejne mecze. Kolejny przeciwnik już przed nami. Ja możemy grać w takich strojach, okej, obojętne. Ten skład natomiast jest już naprawdę o wiele, wiele lepszy. To jest cała Machaczkala, czy mi się wydaje? No nie wydaje mi się. Bardzo dobrze postąpił, bo zrobił klub praktycznie jednej narodowości, znaczy z, wszyscy z jednego klubu, przez co mm, nie dość, że zapłacił mało, bo tutaj żaden zawodnik dużo warty nie był, to na dodatek, na dodatek ma tych, których chciał, więc będzie to na pewno najtrudniejszy mecz, jaki dotychczas grałem. Niemniej jednak mam nadzieję, że będzie na naszą korzyść. Oswaldo. Oswaldo. Och, podkręcił, podkręcił, no ale daleko od bramki. Wystraszył troszeczkę przeciwnika i o to chodziło. Leandro, jak zawsze, na Leandro można liczyć. Leandro to jest poprzeczka. No nie wierzę, <laughs> nie. Bel, Leandro, on nie ma dość. Leandro, uderzenie, ale szeroko. czterdzieści pięć minut za nami, mija to niesamowicie szybko. Dzieje się także dużo. Mamy także rosyjski nick, czyżby to, e, znaczy no, rosyjską nazwę drużyny, czyżby to oznaczało, że właśnie taki miał zamiar, czy może jest z Rosji, nie mam pojęcia. Na razie oczekujemy na przeciwnika i mieliśmy więcej szans na pewno niż on i tylko nadal Leandro nie potrafi się odblokować. Będzie dobrze, mówią.
Muriel po raz kolejny to łapie. Ciągle tak idzie. Przyzwyczajenia, no i <laughs> niestety remisujemy ten drugi mecz, aż... Ach. Miał szczęście, miał szczęście, bo poprzeczka, nietrafione strzały z mojej strony, gdzie były czyste sytuacje. No i jak to się, no, sami widzicie, no ale tak już to jest, nie, nie celowałem w bramkę, jak tutaj widać, mamy tylko dwa celne strzały na siedem. Cztery punkty, no i e, troszkę przybyło nam gotówki, jednak osiągnęliśmy nowy poziom, bardzo mi miło z tego powodu, bo mamy łącznie tysiąc sto e, monet, które jednak chyba zostawię sobie i uzbieram na troszkę więcej, bo teraz ci piłkarze i na środkowej pomocy, e, i na lewej, prawej obronie to już są jednak troszkę więcej warci piłkarze. Dlatego dziękuję wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że wszystko się podobało, bo tutaj już chyba nie możemy nic zrobić. Tak oczywiście wygląda nasz skład, który obecnie mamy, nic się nie zmieniło. No i co, do usłyszenia kolejnym razem w odcinkach, oczywiście FIFA World. Na razie.